I bueno, la verdad es Chciałam zostać, ale musiałam iść ja z Tomim, a później ja przyprowadzili Diego. Najważniejsze, że Reverte wrócił, a nas nie wyrzucili. Możemy sobie pogratulować. Podziękujmy też mi Milagrosie. Dziękuję, choć nie wiem za co. Słowa uznania należą się Almie. To ona ściągnęła tu telewizję. Oklaski dla Almy. Przecież to my za tym stoimy, nie ona. Odpuść mamie, chociaż na chwilę. Nie zasłużyła na brawa. Daj spokój. To nie w porządku. Nie ma się o co kłócić. Widziałaś, jak ojciec traktuje Diego? Okropnie. To mamin synek. Wybaczcie, ale to akurat nie jest prawda. Skąd wiesz? Nie było cię przy tym. Dobrze go znam. Jego słucha ojca, ale i tak robi co chce. Jakoś tego nie widać. Jest w zespole wbrew ojcu. Od kiedy bronisz Diego? Nie podoba mi się, że tak go obgadują. Ważne, że nam się upiekło, bo tata Diego zawsze chodzi zły i tak szybko mu to nie przejdzie. Widzieliście jego minę? To szaleniec i furia. Udało się. Tak. Chciałem Ci podziękować. Nie tylko mnie. Pomogli Twoi koledzy i Reverte. Nawet ten cały Javier zachował się właściwie. Trochę podejrzany. On jest dziwny. Czasem zachowuje się jak śmieć. Dlaczego? Darujmy sobie szczegóły. Jeśli Roberta coś o nim powie, nie słuchaj jej. On rzucił na nią urok. Jak to? Przypominam ci, że dzisiaj wracasz do domu. I żadnych wymówek. Spakuj się. Nie chcę jechać do domu. Nie dyskutuj ze mną. Weź swoje rzeczy, a później porozmawiamy. Przyszedłeś pokazać synowi, jaki jesteś silny. Przepraszam, ale nie jesteśmy na ty. Rzeczywiście, raczej nie rozmawiamy o naszym prywatnym życiu. Jestem burmistrzem, nie zapominaj o tym. Myślisz, że brak mi inteligencji? Wolę to przemilczeć. Zostałabym pogadać, ale jestem zajęta. Jesteś przeciwko właścicielowi tej szkoły? Wsadzisz mnie za to do więzienia? Co mi zrobisz? Ode mnie zależy, czy twoja córka nadal będzie się tu uczyć. Fajny pomysł z tymi dziennikarzami. Twojemu ojcu opadła szczęka. To twoja szafka. Odpręż się. Jutro wrócisz i będzie jak dawniej. Cześć. Jak tam? Odsuń się. Daj Tomasowi spokój, chociaż na chwilę. Mamy ważniejsze sprawy na głowie. Przyszłam do Diego. Chciałam, żeby wiedział, co mówiła o nim Roberta, ale nieważne. Co takiego mówiła? Chcę wiedzieć. Coś się stało? Miałam tu małą demonstrację siły, ale nie robi to na mnie wrażenia. Jeśli chce pan mojej głowy, chętnie dam ją panu na tacy. Nie trzeba. Ty dla mnie nie istniejesz. Denerwuje mnie impertynenckie zachowanie tej kobiety. Ale nie pozwolę w tej szkole na buntownicze wyskoki. Nie pozwolę skrzywdzić mojej córki. Byłaby to ostatnia rzecz, którą zrobisz w życiu. Alma, skończ te bzdury. Nie znasz mnie. Ale ja sporo o tobie wiem. Jestem w kontakcie z twoją ex. Przepraszam, daj mi papierosa. I zapalniczkę. Pamiętasz Mabel. Jasne, wiem o kim mówisz. W tym wieku mogłeś już zapomnieć. Sporo mi opowiadała o Twoich przekrętach politycznych. Byłaby to niezła pożywka dla prasy i sądu. Zostaw Robertę w spokoju. Inaczej cały kraj będzie o tobie mówił. Grodzisz mi? Jak sądzisz? Idziemy. Czego tam wypatrujesz? Co to? to już się nie powtórzy. Oczywiście. Jeśli będzie się kręcił koło mnie jakiś dziennikarz, masz siedzieć cicho. Jasne? Pewnie Gandhi powiedział Bustamante, że to Javier rozpoczął protest. Biedak. Wciąż nie wiem, czy to idiota, czy tylko udaje. Roberta, musimy porozmawiać. Czego chcesz? Czy myśliłeś, że korespondujesz z jego ex? W takich sytuacjach dziękuję niebiosom, że Roberta ma taką matkę. Potrafisz o nią zadbać. Pewnego dnia ci za to podziękuję. Nie chcę, żeby mi Wystarczy, że mi wybaczy. I znowu zacznie się do mnie odzywać. Nie martw się, przejdzie jej. Zobaczysz. Ona cię kocha. Wszystko się ułoży. Pokojnie. Czemu broniłeś mnie przed Wiką i Celiną? Ze względu na Javiera. Co on ma z tym wspólnego? Z takim bratem jak ty. Może mieć przechlapana w szkole. Javier rozmawiał z moim ojcem. A później wszyscy prostowaliśmy. Co z tego? On cię oszukuje. Przejrzyj na oczy. Ten koleś cały czas ci pomaga, a ty cały czas powtarzasz, że to kłamstwo. I źle z tobą, Roberta. Śmieć. Roberta ma rację. Javier chciał pomóc, chociaż mu nie wyszło, ale... On próbuje mi ją zabrać. Co ty mówisz? To kretyn. Kretyn, ale bardzo przebiegły. Już dobrze. Daj spokój. Boję się, że ją stracę, a nie chcę. Poważnie? Jakoś pusto tu bez Diego. Ciekawe, czy dogadał się z ojcem. Na tym najmniej mu zależy. Bardziej przejmuje się Javierem, który poluje na Robertę. Toma, wiesz co? Myślę, że powinniśmy pomóc Diego. Musimy być czujni i mieć się na baczności. Co robimy? To materiał z wczoraj. Tata robi zakupy w bardzo modnym sklepie. I drogi, kupił bardzo kosztowny prezent. Tata jest dla mnie hojny. Zawsze dostaje od niego drogie upominki.